To nic, że tam gdzieś sieją ziarno wśród łąk żytnych pól pszczoły noszą słodki miód. Tak w mojej bali.
Pewnie twój głos pasuje do takiej muzy, wiesz? Tylko że tak, nie możesz śpiewać chciałbym, bo jesteś dziewczynka, nie chłopczyk.
Pani Elżbieto, chciałam zapytać, czy podczas dzisiejszego pierwszego dnia warsztatów w Domu Kultury Skolwin wyłowiła Pani jakieś talenty?
Powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że nie będzie ani jednej osoby, która kompletnie się nie nadaje do tych warsztatów, bo wiem, że nie było tu przesłuchań. Więc byli ludzie, którzy się zapisywali. Jak znam życie, to na ogół w takich sytuacjach zdarza, zdarza się parę kompletnych przypadków, takich, o których lepiej nie mówić. Tutaj wszyscy dali radę, że tak powiem, i parę osób mnie bardzo zainteresowało. Naprawdę kilka osób ma ogromny talent. A co z tym zrobi, to już jest ich sprawa. Ja im trochę pomogę.
Jasne.
Tyle, ile umiem, a resztę muszą sami budować.
Właśnie, bo dziś wybierali piosenki, nad którymi będą pracować. I jutro y, dalsze ćwiczenia, tak? Nad tymi konkretnymi piosenkami.
Spróbujemy zrobić nowy repertuar. Jak nie wyjdzie, to sięgniemy po stary i będziemy pracować na starym repertuarze.
Y, czyli, nie wiem, jakieś ćwiczenia y, głosu, emisji, tak?
Tak, jutro im pokażę parę ćwiczeń emisyjnych, parę oddechowych. To, co normalnie każdy wokalista powinien, tak jak sportowiec się rozgrzewa, tak samo wokalista powinien się rozgrzewać i yy, przygotowywać się do występu już w pełni sił.
Y, a czy ta rozgrzewka może sprawić, że się jest dobrym piosenkarzem, czy jednak trzeba mieć talent i jakieś uzdolnienia?
Talent jest w ogóle punktem wyjścia, a potem dużo, dużo pracy. Trzeba mieć jeszcze do tego bardzo silną psychikę, bardzo dużo samozaparcia i aktywności. I to, co mi najmniej, najbardziej przeszkadza w tych młodych ludziach, że oni są bardzo mało aktywni, oni nie znają repertuaru, nie znają utworów, nie znają literatury muzycznej, słuchają tylko tego, co jest na listach przebojów. A to jest taki trochę zaułek, w który można wpaść i już nigdy się nie wygrzebać.
A czy śpiewania można się nauczyć?
Oczywiście, że można się nauczyć, nawet bezsłuchowiec przez ćwiczenia może śpiewać lepiej, ale bez talentu lepiej się za to nie brać.
A czy jest jakiś polski piosenkarz, artysta, którego podawałaby Pani jako wzór? Kto jest naprawdę bardzo dobry i z którego można by było brać przykład?
Myślę, że jest paru, paru wokalistów. I to w, w każdym pokoleniu.
Mhm.
Ze starego pokolenia na pewno Maryla Rodowicz, która tyle lat jest na rynku i jest sprawna wokalnie, jest zdolna, jest kreatywna i, i zawsze gotowa na zmiany, zawsze na współczesne trendy i tak dalej. Jest Stanisław Sojka, który pisze piękne utwory, jest twórcą, oprócz tego, że jest piosenkarzem, jest twórcą. Jest Grażyna Łobaszewska, jest Halina Frąckowiak z tego pokolenia. Teraz z młodego pokolenia, bracia, świetni wokaliści, gorzej z repertuarem, natomiast świetni wokaliści.
Mhm.
Jest Mietek Szczęśniak, jest Kaja, świetna wokalistka. W każdym pokoleniu są talenty.
Czy podczas tych trzech w zasadzie dni warsztatów w Szczecinie znajdzie Pani chwilkę na zwiedzanie naszego miasta?
Myślę, że nie znajdę czasu na to, żeby zwiedzić Szczecin. Byłam tu parokrotnie i troszkę kiedyś miałam więcej czasu na zwiedzanie, ale jak znam życie na warsztatach, kiedy, kiedyś będąc nad morzem nie widziałam po tygodniowych warsztatach morza, więc umówmy się, praca, po to tu przyjechałam.
Tylko praca. A w innych miastach można też Panią spotkać? Jeździ Pani po całej Polsce z warsztatami?
Jeżdżę po całej Polsce, mam teraz taki bardzo gorący okres wyjazdowy. Właśnie wróciłam z tygodniowych warsztatów w Raciborzu, gdzie byłam już jedenasty rok z rzędu i tam już mam swoich wychowanków, których, którzy już osiągnęli bardzo duże sukcesy. To oczywiście nie tylko moja zasługa, tylko ich pracy, ich prowadzących i tak dalej, i tak dalej. Bardzo wiele podróżuję po kraju od północy do południa i orientuję się trochę w tym, że polska młodzież jest, wcale nie jest głucha, że jest bardzo zdolna, tylko troszkę nasz kraj jeszcze nie jest normalny, żeby umieć ich pokazać.
Czy to też troszkę taka przerwa między tymi programami, w których możemy Panią oglądać w telewizji, jak oni śpiewają, Idole, czy w najbliższym czasie szykuje się coś, że będzie Pani zmuszona gdzieś tam w jednym miejscu zakorzenić się i, i oceniać innych w telewizji? <laughs>
Nie wiem tego jeszcze, na razie nie mam żadnych propozycji. Część podrzucałam, bo mnie to nie interesowało. Teraz się skupiam na pracy z młodzieżą, a co będzie,